Około 16 kilometrów od wybrzeży Brazylii trzech rybaków płynących swą małą łodzią zauważyło w oddali jakąś niewielką jednostkę. Gdy się zbliżyli, dostrzegli mężczyznę na tratwie ratunkowej rozpaczliwie machającego w powietrzu koszulą. Było oczywiste, że wychudzona postać prosiła o ratunek, więc rybacy podpłynęli bliżej i zabrali go na swój pokład. Mężczyzna był tak głodny, że jadł wszystko, co mu dawali. Nie mówił ani słowa po portugalsku, więc rybacy nie poznali pełnej historii nieznajomego. Dopiero gdy 3 dni później dopłynęli do brzegu, był w stanie opowiedzieć komuś o szczegółach swojej podróży tratwą. Nazywał się Poon Lim i był stewardem na pokładzie parowca Ben Lomond, statku brytyjskiej marynarki handlowej, który został storpedowany w listopadzie 1942 roku. Lim znalazł tratwę i dryfował na niej przez 133 dni, aż w końcu został uratowany przez rybaków 5 kwietnia 1943 roku. W tym miejscu mała dygresja. Nieścisłości wokół tego wydarzenia jest co niemiara. Jedne opisy mówią, że statek został storpedowany w południe, inne, że w nocy, jedne, że bohater nie umiał pływać, inne, że jako syn rybaka doskonale dawał sobie w wodzie radę, jedne, że ocaliła go drewniana tratwa o wymiarach 2,40 na 2,40, inne, że była to tratwa tak zwanego systemu Carleya. Różna była ilość członków załogi parowca i było jeszcze kilka innych drobnych rozbieżności. Dlatego też przyjąłem fakty, które wydawały mi się najbardziej prawdopodobne, co nie znaczy, że nieświadomie nie mogłem popełnić błędu. Poon Lim urodził się na chińskiej wyspie Hainan w 1918 roku. W przeciwieństwie do swoich rówieśników chodził do szkoły. Jego rodziców było na to stać dzięki pieniądzom przesyłanym przez starszych braci, którzy pracowali w fabryce. W latach 30. XX wieku, kiedy Japonia najechała i próbowała podporządkować sobie Chiny, ojciec zdecydował, że lepiej będzie, jeśli 16-letni młody człowiek wyjedzie, niż zostanie wcielony do chińskiej armii, by walczyć z Japończykami.
Jako chłopiec okrętowy zaciągnął się na brytyjski statek, dołączając do jednego ze swoich braci, który już służył w marynarce handlowej. Życie na morzu było być może lepsze niż życie pod japońską okupacją, ale w środowisku zdominowanym przez Europejczyków Azjaci często byli dyskryminowani. Nie tylko otrzymywali 1/3 wynagrodzenia, jakie brali ich brytyjscy koledzy, ale także uniemożliwiano im dostęp do premii za ryzyko wojenne, a ich krewnym odmawiano odszkodowania za śmierć. Nierzadko byli także bici przez swoich oficerów. Poon Lim zrezygnował z morza i w 1937 roku wyjechał do Hongkongu, by zostać inżynierem mechanikiem. Ale Brytyjczycy zostali ostatecznie zmuszeni do poprawy swoich płac i warunków pracy po strajkach i naciskach ze strony rządu chińskiego na tyle, że Lim w przeddzień japońskiej inwazji podczas II wojny światowej zaciągnął się do służby jako drugi steward na pokładzie parowca Ben Lomond, płynącego z Port Saidu przez Kapsztad i Paramaribo w Gujanie Holenderskiej, czyli obecnym Surinamie, do Nowego Jorku. Swą nazwę Ben Lomond otrzymał od szkockiej góry. Zbudowano go w 1922 roku. Miał 130 metrów długości, 17 metrów szerokości i wyporność 6630 ton. Był niezwykle powolny, dlatego też nie mógł pływać w konwojach, ale wyposażono go w dość skąpe uzbrojenie i przez ocean pływał zazwyczaj samotnie. Ben Lomond znajdował się już 6 dni od celu, gdy 23 listopada 1942 roku został storpedowany przez niemiecki okręt podwodny U-172. Został trafiony w maszynownię, a ponieważ nie przewoził ładunku, woda bardzo szybko wypełniła całe wnętrze i jednostka zatonęła w ciągu zaledwie 2 minut, około 750 mil na wschód od ujścia Amazonki. Poon Limowi udało się chwycić kamizelkę ratunkową i wyskoczyć za burtę, nim eksplodowały kotły statku. Nie był jedynym ocalałym z 54-osobowej załogi. Zauważył, że nieopodal na tratwie znajduje się 5 innych marynarzy. Nim do nich dopłynął, niemiecki u-boot wynurzył się i na jego pokład zostali zabrani rozbitkowie z tratwy. Po chwili, najprawdopodobniej po krótkim przesłuchaniu, marynarze wrócili na tratwę. Okręt podwodny gwałtownie się zanurzył, a wir spowodowany manewrem wciągnął tratwę i ludzi pod wodę. Został sam na oceanie.
Po 2 godzinach pływania udało mu się odnaleźć pustą tratwę ratunkową typu Carley. Tratwy te były owalnym lub prostokątnym pływakiem wykonanym z miedzianej lub stalowej rury o średnicy od 30 do 50 cm, otoczonej grubą warstwą korka, a następnie pokrytą płótnem i pomalowaną. Podłoga wykonana była z drewnianych listew. Konstrukcja miała tę zaletę, że nawet po przewróceniu wciąż nadawała się do użytku. Na taką właśnie tratwę o długości 240 cm natknął się Poon Lim. Było na niej kilka puszek sucharów, 40-litrowy zbiornik z wodą, nieco czekolady, cukier w kostkach, kilka rac świetlnych, dwie świece dymne i latarka. Na rogach tratwy można było ustawić drewniane maszty i rozpiąć na nich brezentowy dach oraz pas brezentu, który mógł służyć jako chroniące przed wiatrem i falą nadburcie. Początkowo zjadał zapasy i pił wodę ze zbiornika na tratwie, ale później zdał sobie sprawę, że nie wystarczy ich na długo. Zaczął łapać deszczówkę w brezentowy dach i łowić ryby. Z bezużytecznej latarki wyjął drut i zrobił z niego haczyk na ryby, a następnie posługując się paznokciami, zębami i przy pomocy puszki po sucharach, wyciągnął z drewnianego pokładu jeden z gwoździ i zrobił z niego hak na większe ryby. Jako żyłki wędkarskiej użył rozplecionej konopnej liny. Na przynętę używał pokruszonych herbatników, z których zrobił ciasto. Gdy już złowił małą rybkę, używał jej jako przynęty na większe ryby, zjadając zdobycz na surowo. Raz złapał rekina, ale ten zaatakował go, gdy Lim wciągnął go na pokład. Owinął ręce koszulą, ponieważ skóra rekina jest niezwykle ostra, i po długiej walce, w której użył butli na wodę jako maczugi, udało mu się go pokonać. Następnie rozciął go i wyssał krew z jego wątroby, by ugasić pragnienie, ponieważ od kilku dni nie padało i nie miał już słodkiej wody. Później odciął płetwy stanowiące chiński przysmak i pozwolił im wyschnąć na słońcu. Łapał też mewy, których mięso solił wodą morską i suszył na pokładzie. Podobnie czynił ze złowionymi rybami, których nie zjadał od razu, lecz sprawiał je przy pomocy noża zrobionego z cynkowej puszki po herbatnikach, po czym suszył na lince rozciągniętej między masztami. Pewnego razu podczas sztormu rozbitek stracił cały zapas ryb i słodkiej wody. Półżywy przeżył jedynie dzięki ptakowi, który go schwytał i wypił jego krew.
Początkowo liczył dni, zawiązując węzły na linie, ale później uznał, że to nie ma sensu i zaczął liczyć pełnię księżyca. Starał się dbać o sprawność fizyczną. Jedynymi dolegliwościami, które mu się przydarzyły, była choroba morska i oparzenia słoneczne. Codziennie także pływał, dla bezpieczeństwa przywiązując się do tratwy liną przymocowaną do nadgarstka. W czasie swej samotnej podróży Poon Lim stracił 9 kg wagi, ale po zejściu z tratwy mógł chodzić bez niczyjej pomocy. Dwa razy był bliski ratunku. Najpierw dostrzegł go statek handlowy, ale nie uratowano go dlatego, że, jak twierdził Poon Lim, był Chińczykiem. W rzeczywistości prawdopodobnie na statku uznano go za przynętę zastawioną przez nieprzyjacielski okręt podwodny. Drugim razem dostrzegła go eskadra amerykańskich samolotów patrolowych. Jeden z nich zrzucił boję radiową, ale wkrótce nadciągnął sztorm, który odepchnął pławę wiele mil dalej. Pewnego razu napotkał też niemiecki lub włoski okręt podwodny, który przestrzeliwał swoje karabiny maszynowe. Niemcy, choć widzieli rozbitka na tratwie, nie zainteresowali się jego losem i odpłynęli. 5 kwietnia 1943 roku, po 133 dniach pobytu na tratwie ratunkowej, Lim zbliżył się do lądu u ujścia jakiejś rzeki. Kilka dni wcześniej zdał sobie sprawę, że ląd musi być niedaleko, ponieważ zmienił się kolor wody. Nie była już głębokim błękitem oceanu, lecz była bardziej żółtawa i mulista. To właśnie wówczas dostrzegło go owych trzech rybaków, którzy zabrali go z tratwy i przetransportowali na ląd do szpitala w brazylijskim Belém. Spędził tam 4 tygodnie, podczas których brytyjski konsul organizował mu podróż powrotną do Wielkiej Brytanii. W Londynie Lim został odznaczony przez króla Jerzego VI medalem Imperium Brytyjskiego. Po wojnie postanowił jednak wyemigrować do Stanów Zjednoczonych, ale limit chińskich imigrantów został wyczerpany. Jednak dzięki swojej sławie i pomocy senatora Warrena Magnusona otrzymał specjalne pozwolenie i ostatecznie uzyskał amerykańskie obywatelstwo. Jego doświadczenia z samotnej żeglugi na tratwie zostały spisane i użyte następnie do szkolenia marynarzy i lotników, którzy mogli znaleźć się w podobnej sytuacji. Poon Lim zmarł w Brooklynie 4 stycznia 1991 roku w wieku 72 lat.
Nie jest to jedyny przypadek, gdy rozbitkowie na morzu spędzili wiele dni. Niektórzy z nich nawet dłużej niż Poon Lim, ale znajdowali się oni na pokładach łodzi, a nie na tratwie ratunkowej. Znana jest historia trzech polinezyjskich nastolatków z Tokelau, którzy na oceanie bez wody i jedzenia spędzili 50 dni. Inny rozbitek na nadmuchiwanej tratwie ratunkowej spędził 76 dni. Angielskie małżeństwo po staranowaniu ich jachtu przez wieloryba dryfowało przez 117 dni. Przez 118 dni natomiast dryfowała załoga w odwróconym do góry dnem jachcie, nim szczęśliwie została wyrzucona na plażę. Meksykański rybak José Alvarega dryfował na oceanie 438 dni, pokonując 6700 mil, natomiast dwa wieki wcześniej, w 1815 roku, 484 dni na morzu znajdowała się załoga japońskiego frachtowca. Ale o tym będzie już w innych podcastach. Natomiast o czterech radzieckich żołnierzach, którzy bez słodkiej wody i jedzenia przez 49 dni na desantowej barce dryfowali po Pacyfiku, już opowiadałem w jednym z podcastów. Link do niego znajdziecie w opisie. A tymczasem do usłyszenia.